Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Aleksandry Katarzyny Maludy Wisznia ze słowiańskiej głuszy. Jest to opowieść o dziewczynie, która spacerując, robiąc coś nad brzegiem Dniepru, dostrzega po drugiej stronie intruza i czym prędzej pędzi do domu, żeby powiedzieć o tym ojcu. Ten niestety jest typowym szowinistą, który zamiast dziewczynę pochwalić za spostrzegawczość i e, sprawić, żeby e, gród był broniony, jest bardzo krytycznie nastawiony i karze dziewczynę za zuchwałość i wys-, wywyższanie się. Bo przecież to do mężczyzn należy obrona grodu. E, równocześnie mamy akcję prowadzoną z punktu widzenia najeźdźców. Widzimy, w jakiej trudnej są sytuacji, jak bardzo są zdesperowani. Dla nich zwycięstwo w tej bitwie, najazd na gród, na, na osadę, to e, możliwość przetrwania. Zjedli już dzieci, zjedli kobiety swoje, zjedli też towarzyszące im psy. Z, powoli umierają kolejni starcy. Jedyna e, opcja na przetrwanie to właśnie e, dorwanie mieszkańców nowej osady, e, zabranie im wszystkiego. Kiedy mm, zabiorą im wszystko, no to w osadzie nikt nie przetrwa. Kolejny motyw pojawia się, kiedy właśnie następuje atak. Okazuje się, że nie tylko oni na cel mają właśnie najechanie owej osady, są też potężniejsze plemienia, które chcą zawładnąć kolejnymi mieszkańcami. No i ku rozpaczy samych bohaterów, zarówno z jednej, i z drugiej strony, e, wpadają oni e, z deszczu pod rynnę, czyli są zagarnięci przez tych trzecich najeźdźców, którzy pędzą ich gdzieś daleko, e, w inne strony, w inne rejony, traktują jak niewolników. Mamy tu pełno scen brutalnych, e, widzimy realizm złego traktowania kobiet i jednocześnie złe podejście mężczyzn do tego traktowania kobiet, bo sami y, mężczyźni z tego samego plemienia traktują te kobiety jako brudne, już zbrukane i nie nadające się do dalszego tworzenia wspólnoty. Jest to przykra historia z bardzo trudną histori- z bardzo trudną tematyką niechcianego rodzicielstwa, skrzywdzenia, przemocy i tak dalej. Ale jednocześnie poruszająca i magiczna historia. Polecam i do zobaczenia.